Problemy z koncentracją? A może coś więcej? Nie wszystkie trudności w nauce wynikają z braku uwagi. Czasami ich przyczyną może być słabsza pamięć robocza albo trudności w przetwarzaniu słuchowym. Jak to rozpoznać? Dziecko nie reaguje na polecenia. To może oznaczać osłabione umiejętności przetwarzania słuchowego. Zapomina, co miało zrobić. Warto wzmocnić pamięć roboczą. Nie nadąża za tempem na lekcji. Przyczyną może być obniżona szybkość przetwarzania informacji. Test Gibsona w Braingym pomoże dokładnie określić obszary, które wymagają u dziecka wsparcia. Na podstawie wyników tworzymy indywidualny program treningowy, który ułatwia naukę i zwiększa pewność siebie w codziennych sytuacjach. Zarejestruj się już dziś na www.braingym.pl.